Dwukropki, wiesz? Za chwilę szczelimy. Zobacz.
Ej, je.
Chodź.
Ja, kto mi tu światło
No.
Zaraz,
gasi?
No.
zaraz poszczelamy, zobacz.
Je.
Ojej.
Zobacz, będziesz dmuchał.
Je.
O, dwa latka.
A gdzie jest, a gdzie, a gdzie jest reszta
To jest odcinek.
Co to?
dzieci?
Chłopaki, chodźcie!
No właśnie.
Wiktor, Kuba!
Zaraz będziemy.
Widzisz, on nie chce tego.
Ale poszczelamy, jak zjemy tort, dobra?
Zgasiło się światło i uciekł.
Okej?
No.
Chodź.
Chodźcie.
Jo.
No chodź, będziemy śpiewać.
Co Lenizan uciekł.
No.
Chodź, chodź Kapiś. To teraz już
Otwórz Kaja szampana.
Kapiś.
oświećcie. Będziemy
No.
No.
śpiewać sto lat.
Czekaj, wezmę ten.
No.
Kacperka.
Chodź, bo trzeba mu światło zrobić, bo synek po ciemku nie lubi
Nie.
Chodź,
siedzieć.
O
Kacperku.
No.
nie. No lejcie tego szampana.
No ja mam ręce zajęte.
No.
Ja jestem zobowiązany niestety do kręcenia.
Bartek. No ale...
No.
Ojciec chrzestny teraz będzie lał.
Kaja, otworzysz szampana?
Nie, ale chodź, Kuba.
Ale tu jest coś, jeszcze tutaj coś.
Ale tak, Bartek, ten, że ubijesz, że ubijesz teraz na drugą, no, lampa i zaraz...
No. Kuba! Bo teraz mu się zachciało. Lampy nie szczaskaj.
No, ty, ale nie celuj na mamę.
A nie, nie. Czy nie odpowiadałem? Nie, nie, a to nie jest piccolo, nie?
Nie.
Podaj piccolo bez alkoholu.
Żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jak Kacperek dmucha?
Niech żyje nam.
No tu, tu.
Niech
Mu gwiazdka
Niech mu
No.
pomyślności nigdy nie zagaśnie,
Dobrze, gdzie mi się tu?
nigdy
nigdy nie zagaśnie.
No. No jak Kacperek dmucha?
A
a
Słoneczko niech mu świeci, świeci coraz jaśniej.
świeci, świeci coraz jaśniej.
I druga!
A słoneczko niech mu świeci, świeci coraz jaśniej.
Słoneczko niech mu świeci, świeci coraz jaśniej.
No brawo!
Brawo! Jeszcze wybuchł.
No.
On teraz nie wie, co się stało.
On se coś tam znalazł na tym torcie dobrego.
Co się robi? No.
Najważniejsze.
Żelka.
Super.
Sto lat. Sto lat.
Mm.
O!
Ała!
Mama.
Ała!
No to będziemy podawać, proszę.
Sto lat, Kapisiu, sto lat!
Komu? Bogusi. Proszę, Bogusiu. Aha, ty tam żyjesz.
Ja sobie tam zaraz przejdę.